Dzień dobry we wtorek, 13 grudnia. Dzisiejszym patronem wydania Business Update jest podcast Prawo dla biznesu mecenasa Piotra Kantorowskiego, którego mam przyjemność słuchać od kilku lat i który był chyba jednym z pierwszych profesjonalnych podcastów w Polsce. Podcast w bardzo przejrzysty i odpowiedzialny sposób przedstawia aspekty prawne prowadzenia biznesu, szczególnie w sferze biznesu online i marketingu. Z całego serca polecam podcast Prawo dla biznesu. Business Update to codzienne informacje biznesowe. Odsłuchaj przed pracą i zacznij dzień z przewagą. W poniedziałek na polskiej giełdzie główne indeksy zamknęły się na plusie około 1,5%. Podobne wzrosty w Stanach Zjednoczonych, Nasdaq i S&P 500 także około 1,5%. Dla odmiany niemiecki DAX tracił 0,5%. Kursy walut bez większych zmian, za dolara płacimy 4,45, a za euro 4,69. Gospodarka i makroekonomia. Jak wynika z badania indeksu cen w sklepach detalicznych, w listopadzie ceny w sklepach wzrosły około 26%. Dane zostały zebrane z ponad 41 tysięcy sklepów. Do produktów, które najbardziej podrożały, należą margaryna do pieczenia prawie 50%, drób także prawie 50%, papier toaletowy 56%. Wiadomości ze świata. Analitycy oczekują, że w tym tygodniu główna stopa procentowa Rezerwy Federalnej wzrośnie o pół punktu procentowego, Europejskiego Banku Centralnego między pół a 75 setnych punkta, a Banku Anglii także o pół punktu procentowego. Produkt krajowy brutto Arabii Saudyjskiej wzrósł w trzecim kwartale o prawie 9% w skali roku. Królestwo jest na dobrej drodze do tego, by być w tym roku najszybciej rozwijającą się gospodarką spośród krajów G20. Awaria największego rurociągu naftowego do Stanów Zjednoczonych z Kanady może wpłynąć na zapasy ropy w kluczowym amerykańskim hubie magazynowym i odciąć dostawy ropy naftowej do dwóch centrów rafineryjnych. Rurociąg Keystone firmy TC Energy przewozi około 600 tysięcy ton baryłek kanadyjskiej ropy dziennie do Stanów Zjednoczonych. Został zamknięty w środę po tym, jak w wyniku przecieku wyrzucił ponad 14 tysięcy baryłek ropy do strumienia w Kansas, co czyni to największym wyciekiem ropy w Stanach od prawie dekady. Informacje biznesowe. Mercedes-Benz planuje zainwestować ponad 1 miliard euro w fabrykę w Jaworze. Będą w niej produkowane elektryczne samochody dostawcze. Dzięki inwestycji zatrudnienie będzie mogło znaleźć nawet 1000 osób. Fabryka stanie obok istniejącego już zakładu Mercedesa za 600 milionów euro, zatrudniającego 1500 osób i produkującego czterocylindrowe silniki benzynowe i wysokoprężne oraz baterie elektryczne.
Platforma internetowa CarSmile, która oferuje wynajem i leasing samochodów, ma zamiar wprowadzić możliwość wynajmu samochodów używanych. Do głównych zalet aut używanych obok niższej ceny należą także krótszy okres najmu i dobra dostępność pojazdów. Platforma szacuje, że w przyszłym roku auta używane będą stanowiły około 1/5 pojazdów wynajętych za jej pośrednictwem. Grupa Azoty zamierza zainwestować 140 milionów złotych w instalacje do produkcji nawozów i tworzyw w Tarnowie. Spółka uzyska zwolnienie podatkowe do 40% nakładów dzięki otrzymanej decyzji od Krakowskiego Parku Technologicznego. Spółka z grupy Windykatora Kruk o nazwie Kruk Investimenti podpisała z UniCredit umowę kupna portfeli wierzytelności z tytułu niezabezpieczonych kredytów o łącznej wartości nominalnej około 75 milionów euro i kredytów konsumenckich o łącznej wartości nominalnej do 460 milionów euro. Spółka biotechnologiczna Poltrek, która pod koniec ubiegłego roku pozyskała od inwestorów 100 milionów złotych, wkrótce uruchomi kolejne projekty badań nad preparatami do leczenia cukrzycy. Dodatkowo w planach jest pozyskanie partnera branżowego. Obecnie pracuje nad wyborem doradcy do wsparcia w rozmowach z potencjalnymi partnerami. Wiadomości z Unii. Koncern energetyczny CEZ zawarł z Europejskim Bankiem Inwestycyjnym umowę kredytową o wartości do 790 milionów euro. Środki te mają wesprzeć finansowanie działań w zakresie wzmocnienia i rozwoju sieci dystrybucyjnej w Czechach. Wiadomości ze świata. Firma Airbnb zakazuje niektórym użytkownikom rezerwacji całych nieruchomości na jedną noc w celu niepożądanych imprez sylwestrowych. Ograniczenia mają dotknąć osób, które nie mają pozytywnej historii zamówień na koncie. Zakaz pojawi się m.in. w Stanach Zjednoczonych, Francji, Hiszpanii, Portugalii i Wielkiej Brytanii. W Polsce zakaz nie obowiązuje. Twitter ponownie uruchomił w poniedziałek odnowioną wersję swojej usługi subskrypcji Twitter Blue po wyższej cenie dla użytkowników Apple. Użytkownicy mogą subskrybować usługę, która umożliwia edycję tweetów, przesyłanie filmów o rozdzielczości 1080 pikseli i uzyskanie weryfikacji konta za pomocą niebieskiego znacznika wyboru. Cena to $8 miesięcznie przez przeglądarkę internetową lub za $11 miesięcznie za pośrednictwem Apple iOS. Pojawiły się doniesienia medialne, że Twitter szuka sposobów na zrównoważenie opłat pobieranych w App Store. Fuzje i przejęcia, inwestycje i venture capital. Wirtualna Polska przejęła za 8 milionów złotych farmę fotowoltaiczną na Dolnym Śląsku o mocy prawie 2 MW i powierzchni ponad 3 hektarów. Obecnie zielona energia pochodząca z własnej produkcji zaspokaja prawie 80% zapotrzebowania grupy na zasilanie serwerowni. Łączna moc wszystkich instalacji fotowoltaicznych Wirtualnej Polski to prawie 5 MW.
PGE Energia Odnawialna kupiła w województwie łódzkim i wielkopolskim 28 projektów fotowoltaicznych o łącznej mocy 59 MW. Wszystkie mają ważne warunki techniczne przyłączenia. Spółka PGE Energia Odnawialna kontroluje farmy wiatrowe, elektrownie wodne, elektrownie szczytowo-pompowe i elektrownie fotowoltaiczne. Łączna moc wszystkich obiektów przekracza 2433 MW. Firma Private Equity TDJ ogłosiła nowy skład zarządu, który będzie obowiązywał od początku przyszłego roku. Prezesem zarządu zostanie Jacek Leonkiewicz, pracujący w TDJ od 2016 roku na stanowisku partnera zarządzającego, gdzie kierował obszarem equity. Szefem finansów i wiceprezesem zarządu zostanie Robert Rogowski, pracujący w firmie od ponad 4 lat. Wiceprezesem zarządu zostanie także Czesław Kisiel, który w przeszłości był już prezesem TDJ. Fundusz VC Market One Capital zainwestował wspólnie z Flashpoint i Venture Friends w grecką spółkę Welcome Pickups, która oferuje spersonalizowany transport. Spółka pozyskała łącznie 5 300 000 euro. Środki zostaną przeznaczone na ekspansję zagraniczną. Symfonia, producent oprogramowania księgowego i do zarządzania przedsiębiorstwem z portfela funduszu Mid Europa, rozgląda się za spółkami do przejęcia w Polsce i regionie. Obecnie prowadzi due diligence i zaawansowane rozmowy z podmiotem zagranicznym. Symfonia jest zainteresowana głównie spółkami generującymi od 15 do 20 milionów złotych przychodów, jednak nie wyklucza większych akwizycji. Dodatkowo spółka planuje utrzymać 20% tempo wzrostu organicznego. Do jutra trwa proces przyspieszonej budowy księgi popytu na akcje spółki Pure Biologics w ramach oferty akcji serii G. Proces jest prowadzony przez Ipopema i Dom Maklerski Navigator. Cena emisyjna zostanie ustalona po budowie księgi popytu. W poniedziałek na głównym parkiecie GPW zadebiutowały akcje Cloud Technologies, która stworzyła platformę do gromadzenia i przetwarzania danych o internautach, co ma zastosowanie m.in. w kampaniach reklamowych. Akcje spółki zostały przeniesione z New Connect, kurs akcji wzrósł o 2,5% do 37 zł. Kapitalizacja spółki to około 185 milionów złotych. W tym roku odbyło się łącznie 8 debiutów na GPW, wszystkie w ramach przenosin z New Connect na główny parkiet. Serwis analizy.pl podał, że w listopadzie saldo wpłat i wypłat funduszy inwestycyjnych było dodatnie i wyniosło 180 milionów złotych. Jak napisano, to pierwszy miesiąc na plusie po 13 miesiącach przewagi umorzeń. Duże odpływy nastąpiły w funduszach dłużnych, dodatnie saldo odnotowały fundusze mieszane, łącznie 1 200 milionów złotych, a także akcyjne, symboliczne 10 milionów złotych. Giełda Nasdaq uzyskała zgodę na rozszerzenie limitów pozyskania kapitału w celu zachęcenia większej liczby firm do wejścia na giełdę. Niebawem podobne kroki podejmie New York Stock Exchange.
Brad Pitt sprzedał 60% akcji swojej firmy produkcyjnej Plan B Entertainment francuskiemu konglomeratowi medialnemu Media One. Wycena akcji ma sięgać kilkuset milionów, jednak poniżej kwoty 500 milionów dolarów. Aktor założył firmę w 2001 roku wraz ze swoją byłą żoną Jennifer Aniston i ówczesnym menedżerem Bradem Grayem, który zmarł w 2017 roku. Brad Pitt stał się jedynym właścicielem po rozwodzie z Aniston. Prawo i podatki.
Jeżeli chcesz być na bieżąco z wydarzeniami w kraju i na świecie, słuchaj podcastu Business Updates. Jeżeli chcesz, żeby Twój biznes działał legalnie, słuchaj podcastu Prawo dla Biznesu. Zapraszam. Piotr Kantorowski, redaktor naczelny czasopisma Prawo dla Biznesu EU.
Naczelny Sąd Administracyjny orzekł, że firma organizująca spotkania szkoleniowo-integracyjne, w których uczestniczą jej kontrahenci prowadzący jednoosobową działalność gospodarczą, będzie mogła odliczyć te wydatki. To odwrotny wyrok od poprzedniego wydanego przez NSA w podobnej sprawie, gdzie sąd orzekł, że firma wydatków na spotkania integracyjne odliczyć nie może. Sąd wskazał, że przepisy trzeba interpretować odrębnie w stosunku do każdego stanu faktycznego. Ministerstwo Sprawiedliwości przedstawiło projekt nowej ustawy, która ma uregulować franczyzę. Projekt zakłada m.in. korzystniejsze warunki rozwiązania umowy i ochronę przed pomnażaniem długów przez mikroprzedsiębiorców, których biznes się nie powiódł. W związku z nowymi rządowymi regulacjami, które obligują spółki obrotu do sprzedaży energii po cenie niższej niż rynkowa w zamian za rekompensaty, wyspecjalizowane fundusze rozważają finansowanie przyszłych sporów sądowych o zablokowane ceny prądu. Tak zwane third party funding to sposób finansowania procesu przez inwestora w zamian za część odszkodowania. Nivalion, spółka wyspecjalizowana w tej dziedzinie, szacowała rok temu, że globalny rynek finansowania sporów przez podmioty trzecie przekracza 10 miliardów dolarów i stale rośnie. W Polsce takie procesy prowadzi już na przykład kancelaria DLA Piper. Wiadomości z Unii Europejskiej. Komisja Europejska opublikowała projekt unijnej dyrektywy o współpracy administracyjnej w dziedzinie opodatkowania, która ma poszerzyć zakres automatycznej wymiany informacji. Nowe przepisy mają objąć tzw. dywidendy niepowiernicze oraz handel kryptowalutami i niektórymi tokenami NFT. Za niewywiązanie się z obowiązków grozić będą kary 50 tysięcy euro lub 20 tysięcy euro, gdy do składania raportów będzie zobowiązana osoba fizyczna. Komisja Europejska przyjęła dyrektywę w sprawie ochrony prawnej wzorów oraz rozporządzenie w sprawie wzorów wspólnotowych. Nowe przepisy zakładają m.in. przyznawanie ochrony cechom wzoru, które w widoczny sposób są przedstawiane w zgłoszeniu. Dzięki temu będzie wiadomo, który element wizualny danego wzoru jest faktycznie objęty ochroną.
Komisja Europejska przedstawiła projekt pakietu legislacyjnego mającego na celu ułatwienie pozyskiwania kapitału przez giełdę. Przepisy zakładają m.in. podwyższony próg bezprospektowy i łatwiejsze przenosiny z New Connect na rynek regulowany, a także zmiany dotyczące ujawnienia informacji poufnych. To już wszystkie informacje w dzisiejszym wydaniu podcastu. Nieco więcej informacji w newsletterze, na który można zapisać się na businessupdate.pl. Tam także linki do wszystkich informacji usłyszanych w podcaście. Wszystkich zapisanych już na newsletter prosimy o sprawdzanie folderów oferty i spam i przenoszenie do głównego folderu. Jeżeli podcast był pomocny, prosimy o polecenie go dalej. Ja życzę Państwu owocnego wtorku i do usłyszenia jutro.